Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Myślę, że pora na taki krótki aftermatch po moim ostatnim materiale. Nam zależy i Szymon, czyli maraton kucyzmu. Dlaczego właściwie nagrywam, dlaczego myślę, że warto to poruszyć? Ponieważ tak się składa, że widzę znacznie więcej niż wy widzicie. Ponieważ mam dostęp do statystyk, mam dostęp do komentarzy, w tym także usuniętych przez YouTube'ka, ponieważ tak, ja tam nic nie ruszałem. I powiem wam, że mieliśmy mały najazd kuców. Jak to mówią w memie, niedziela wieczór i humor popsuty, wobec tego kucykom także się troszeczkę humorek popsuł, bo niestety poniedziałek do szkółki, a kartkówka z przyry, wiadomo. A to oczywiście spowodowało, że musiały się na czymś wyżyć, oczywiście na moim filmiku. Nie powiem, ile jest dislike'ów, powiem, że lajków jest dwa razy tyle, ile zazwyczaj jest przy bardzo dobrze oglądanym materiale. A i tak procent statystyk widocznie spadł, ponieważ zazwyczaj ten procent lajków do dislike'ów utrzymywał się gdzieś w dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu ośmiu, to jest taki standard na kanale. Tymczasem tutaj procentowo mamy takie troszeczkę zauważalne tąpnięcie. Natomiast co ważniejsze, komentarze, moi drodzy, ponieważ te komentarze... <laughs> Ho, ho, właściwie to, co możemy się spodziewać po kucach, czyli wyzwiska, sugerowanie, że jestem komunistą, jestem lewakiem, marksistą, to jest standard, nie ma się co przejmować tym. Ale one także pokazują jedną ważną rzecz, czyli innymi słowy buzzwordy. Buzzwordy to są takie słowa klucze, takie jakby protokoły, takie bonmoty, które są cały czas używane przez pewną grupę ludzi, żeby albo wytłumaczyć pewnego człowieka, albo także zaatakować jakąś grupę ludzi, ponieważ ona tworzy coś. Tutaj mamy dokładnie to samo. Kuce nauczyły się paru nowych słów, jak zwykle jest aktualizacja mądrości etapu, ale zanim do tego dojdziemy, to pragnę przyznać, że jest to po prostu bardzo stara taktyka kucowska. Ona istnieje już od dwa tysiące dziesiątego. Są pewne grupki na Discordzie, na Messengerze, gdziekolwiek, jakkolwiek, na Telegramie teraz się ostatnio zdarzają, ponieważ wiecie, Telegram ostoja wolności, bo Rosjanie się tam umawiają. A wiadomo, ostatnio od Korwina dowiedzieliśmy się, że Putin to jest wielki, wspaniały prawicowiec, który jest szkalowany, niszczony, miażdżony bez powodu. To znaczy nie no, Korwin wykazał powód, Korwin wykazał powód, że dlatego jest szkalowany, niszczony, miażdżony, ponieważ jest szkalowany, niszczony, miażdżony przez lewaków. Ale do sedna, są sobie grupki takie kucowskie, które wrzucają różne jakieś filmiki, gdzie ktoś śmiał w swej bezczelności skrytykować Korwina i one są wrzucane. I to widać, ponieważ te wszystkie komentarze zostały wrzucone mniej więcej w odstępie dwóch, trzech godzin. Mało tego, te wszystkie komentarze brzmią całkowicie podobnie. Żeby było jeszcze śmieszniej, te wszystkie komentarze brzmią też mniej więcej w tym samym tonie, co komentarze pod postami bądź też filmikami Koroluka, pod filmami Warchoła, pod filmami wszystkich innych ludzi, którym nie do końca po drodze z korwinistami. A przekaz tych komentarzy właściwie jest bardzo prosty, czyli nie zrozumiałeś niczego, wyrwane z kontekstu.
Teraz, co to ma za zadanie? Głównie ma to za zadanie uświadczyć Kuce w swojej bańce informacyjnej, że tak naprawdę jakakolwiek krytyka to jest niezrozumienie, to jest nieogarnięcie, to jest głupota, ponieważ oni są tacy inteligentni, wspaniali, że Janusza Korwinusza w wolnym rynku jedynego rozumieją. A kiedy tutaj już naprawdę nie dało się zrobić fikołka, że nie miał tego na myśli, to zaczęły się pojawiać pseudoargumenty o treści, bo to jest, rozumiecie, opinia Wojtuni. Ponieważ o ile dobrze kojarzycie, to Wojtunia walnął dosyć dużo kasztanizmów, które oparł o źródło, które to, żeby było śmieszniej, przeczyło całkowicie temu, co mówił. Reszta to były fakty bez pokrycia, które Kuce, uwaga, uwaga, zacharakteryzowało jako jego opinię. I ja tutaj wiem, że jesteście mądrzejsi niż woda w klozecie, wobec tego rozpoznajecie, co jest opinią, a co jest faktem, ale zróbmy sobie taki specjalny tutorial dla złych hejterów oglądających mój kanał. Moi drodzy, co to jest fakt, co to jest opinia? Fakt jest to rzecz, która jest rzucona jako fakt. Czyli dajmy na to, mówię, pod moim oknem jest rower. To jest zdanie twierdzące, zawierające fakt. I teraz, czy wy możecie ten fakt zweryfikować? No, raczej wątpię. Musielibyście wyśledzić, gdzie ja jestem, gdzie mieszkam. Musielibyście mnie znaleźć, musielibyście znaleźć mój dom, musielibyście podejść. I w tym momencie, w którym to nagrywam, musielibyście być już tutaj, żeby wiedzieć, czy ten rower na pewno tu jest. Raczej fakt nie do sprawdzenia, prawda? Musicie tutaj wierzyć mi na słowo, że ten rower jest, tak naprawdę tego nie ma, właśnie go wymyśliłem. Co ciekawe, w tym zdaniu też musicie wierzyć mi na słowo, że on został wymyślony. Natomiast jeśli jak Wojtunia powiem, że w Polsce zatrudnienie w jednostkach budżetowych to jest ileś tam, ileś tam procent, to to też jest zdanie twierdzące, zawierające fakt. Ale ten fakt już jest weryfikowalny w pełni, to znaczy ja mogę sobie wejść na internet, mogę sobie sprawdzić statystyki, mogę sobie sprawdzić nawet parę biur statystycznych, jeśli nie wierzę jednemu, i mam weryfikację faktu. A opinia jest wygłaszana w odpowiedni sposób poprzez określenie podkreślające jej obecność. Przykładowo, uważam, że, myślę, że, według mojej opinii i tak dalej. Mówienie, gdy ktoś podaje jakieś statystyki, że podał jedynie swoją opinię, jest chyba najgłupszym możliwym fikołem, jaki możesz odwalić. A nawet nie uwierzycie, ile komentarzy zostało zatrzymanych, gdzie najpierw gość mnie wyzywał, a potem mówił, że tak naprawdę to nam zależy, Wojtunia miał tylko opinię, ty I dalej wyzywał. Ale cóż, powiedzmy sobie jeszcze o jednym buzzwordzie, który ostatnio zrobił się wśród kucerii bardzo popularny, czyli innymi słowy omnibus. Tak, moi drodzy, wreszcie jakiś kuc zajrzał sobie w słownik wyrazów obcych i wykombinował nowe słowo, że rozumiecie, omnibusami, w sensie negatywnym, są wszyscy ludzie, którzy krytykują Konfederację. A dlaczegoż bycie omnibusem jest według kuców negatywne? Ano dlatego, że wiecie, według nich po prostu nie da się wiedzieć wszystkiego. Wobec tego nie masz prawa wypowiadać się na temat kwestii dotyczących wszystkiego, które wypowiadają konfederaci. Ponieważ ty nie wiesz wszystkiego. Dziwnym trafem konfederaci już wiedzą, już mogą się wypowiadać, ale ty nie wiesz wszystkiego, więc zamknij mordę i się nie wypowiadaj. Drogie kuce, istnieje sobie coś, z czego istnienia wy chyba sobie nie zdajecie sprawy, czyli innymi słowy fact check. Tak wiem, teraz na pewno jest skowyt taki, jakbym spryskał diobła wodą święconą, ale wyjaśnijmy sobie, co to jest. Za Wikipedią. Fact-checking, a także weryfikacja faktów, proces, który ma na celu zweryfikowanie informacji polegający na dokładnym sprawdzaniu faktów w wiarygodnych źródłach, konfrontowania możliwie licznych potwierdzeń w opracowaniach lub dokumentach na piśmie i formie materiałów audio-wideo, a także wypowiedziach autorytetów posiadających wiedzę i powszechnie uznaną wiarygodność w dziedzinie, której dotyczy weryfikowana informacja. Celem fact-checkingu jest promowanie prawdziwości i poprawności informacji. Teraz uwaga, bardzo prosta sytuacja, jak się robi fact-check. Macie jakąś pierdołę, na przykład najczęściej, przynajmniej według mojej opinii, jest to jakakolwiek wypowiedź członka Konfederacji i analizujecie sobie taką wypowiedź. Przede wszystkim najważniejsze pytanie, czy jest podane źródło. W przypadku nam zależy było podane tylko jedno, wobec tego łatwa robota. Najpierw weryfikujecie to źródło, czy Eurostat jest poważnym źródłem.
Jeszcze jak?
Okej, to w takim razie, czy to źródło rzeczywiście mówi dokładnie to, co mówi powołujący się na nie człowiek? Po weryfikacji zauważyłem, że...
Raczej nie.
A więc pozostało tylko obnażyć, że to, co zostało użyte w materiale, jest jednym wielkim bullshitem, no i tylko właściwie skomentować resztę. Dlaczego skomentować resztę? Ponieważ cóż, niestety dalsze rozważania Wojtuni są obudowane o tę podstawę, fundament, który nie działa. A jak to działa w budownictwie? Jeśli coś nie działa na dole, to się wszystko rozpier...
Na górze. Tutaj właściwie moglibyśmy już zamykać i kończyć, ale pozwolę sobie odpowiedzieć na jedyny, według mojej opinii, merytoryczny komentarz, który został napisany. Trochę przydługawy, ale osobiście uważam, że warto na niego odpowiedzieć, ponieważ został napisany z jako takim szacunkiem i nie wyzywa mnie w co drugim zdaniu, co w porównaniu do innych kucowskich komentarzy jest ewenementem. Święty Judasz napisał tak. Robisz straszne fikołki na początku filmu. Skończyłem tylko na tej dziesiątej minucie filmu, bo dalej nie mam ochoty słuchać, ani tym bardziej pisać, bo musiałbym zapewne poświęcić na to kilka komentarzy. Po tych fikołkach intelektualnych, wywyższaniu się oraz odbieraniu komuś prawa do posiadania własnej opinii i narzucaniu innym swojego rozumienia słów. Okej, zacznijmy od podstawowej rzeczy. Większość korwinistów, w tym Wojtunia, jest zamordystą, który automatycznie mi chce odebrać prawo do wyrażania mojej własnej opinii. I zanim którykolwiek powie, to nieprawda, pragnę przypomnieć, że Wojtunia bardzo pozytywnie wypowiadał się o pinoczetyzmie. A nie wiem, czy wiecie, ale Gustavo jedyną rzecz, jaką miał dla każdego z opinią na milimetr inną niż on, była wycieczka helikopterem. Rzecz druga, według mojej opinii ważniejsza, kuce używają nowomowy. Opinie, pojęcia oraz definicje w kucyzmie znaczą zupełnie cokolwiek innego niż w mainstreamie. Ja w zabawy narzeczem korwinistycznym się nie bawię, korzystam z pojęć, które są powszechnie używane. Jeśli kuc ma z tym jakikolwiek problem, to sorry, ale niech się nauczy mówić normalnie. To nie jest narzucanie komuś swojej opinii, tylko wymaganie pewnych standardów. I tutaj powiedzmy sobie, dlaczego w ogóle taki dyskurs funkcjonuje. Ponieważ Janusz Korwin-Mikke kiedyś powiedział, że naprawę świata trzeba zacząć od naprawy pojęć, a naprawa pojęć w rozumieniu Janusza Korwinusza w wolnym rynku jedynego jest to po prostu słowotwórstwo. Czyli doklejanie nowych znaczeń do starych słów, a on to oczywiście charakteryzuje jako powrót do wartości. No nie, obojętnie czy królowi i jego świcie się to podoba, czy nie, powszechnie używany język nie będzie się do nich dostosowywał, tylko oni mają się dostosować do języka, jeśli chcą normalnej dyskusji. dwa trzydzieści pięć. Kapitalizm wbrew pozorom nie pokonał socjalizmu, tylko doprowadził blok wschodni do bankructwa, czyli de facto państwa kapitalistyczne pokonały państwa socjalistyczne. Potwierdzasz coś, czemu chcesz zaprzeczyć? Nie, stwierdzam fakt, który wystąpił. Jeśli usiadłaby grupa socjologów z jednego i z drugiego kraju, zaczęła siedzieć, obserwować, analizować, czy system ten i ten sprawdza się w tym a tym, a potem razem doszli do zgodnej konkluzji, że jeden system jest lepszy, a drugi system jest gorszy, to wtedy tak możemy mówić o tym, że jeden system pokonał drugi. Natomiast jeśli mówimy o sytuacji, w którym system socjalistyczny zaczął grać na giełdzie, zaczął brać udział w kapitalistycznej wymianie walut, wymianie towarów i tak dalej, Co oczywiście doprowadziło do tego, że musiał kapitalistycznie funkcjonować i kapitalistycznie rywalizować wraz z innymi systemami kapitalistycznymi, to to jest po prostu sprowadzenie czegoś, co nie zadziała w danym systemie, właśnie do niego specjalnie, żeby wyłożyło się na łopatki. To nie jest to samo, to jest mierzenie ze względu na inne parametry czegoś, co powinno być mierzone innymi parametrami. Ja to wtedy przyrównałem do wyścigów orania pola Ursusem, traktorem oraz samochodem sportowym Ferrari. Poprzez wyścig kosmiczny państwa bloku wschodniego nie były wydolne do stanięcia w szranki ekonomicznego według systemu kapitalistycznego. Czyli sam potwierdziłeś tutaj znowu, że socjalizm jako system jest niewydolny i nie mogący konkurować z kapitalizmem. A tak serio to tutaj dochodzą różne odniesienia od słowa zwycięstwo i z twojej strony jest to zwykłe wredne czepialstwo, które słusznie nieraz ci tutaj wypomniano pod innymi filmikami, że próbujesz narzucać innym, iż dane słowa mają odnosić się tylko w takim kontekście, jaki ty uznajesz za prawidłowy, a przecież to jest zwycięstwo w rozumieniu tym, jakby ci mówili tych, których omawiasz. Kwestią jest tylko interpretacja danego wydarzenia, to jest opinia, a ty z opinią się nie zgadzasz, bo twoja opinia jest prawdziwa. Jesteś niestety zamknięty, brak ci empatii, bardzo spróbować myśleć jak inni, dlaczego oni używają danych słów w danym kontekście. To jest po raz kolejny to, co mówiłem na początku. Nie kłócę, nie będę naginał rzeczywistości do waszych urojeń. Korzystam z pojęć obiektywnych. Aby obiektywnie powiedzieć, że coś jest lepsze bądź gorsze, musimy to zestawić w każdym możliwym aspekcie i każdy możliwy aspekt porównać porówno. Rosjanie tylko dzięki socjalizmowi wygrali wyścig ekonomiczny, czyli de facto przegrali, bo osiągnięcie czegoś, ale nie potrafiąc tego przekuć w sukces, nie jest zwycięstwem, nie jest nawet pyrrhusowym zwycięstwem, bo przy takim zwycięstwie idzie jeszcze normalnie funkcjonować. Tutaj więc dalej zasadne jest twierdzenie, że kapitalizm wygrał. Jak chory zbije gorączkę, to nie znaczy, że wygrał. Wygrałby, gdyby przekuł to w wyleczenie, a nie, że kończy się śmiercią. Tak się składa, że akurat przekuli, tylko jako ludzkość. Bo nie wiem, czy wiesz, ale dzięki właśnie osiągnięciom wyścigu kosmicznego, między innymi wymyśleniu na przykład pokrycia powierzchni teflonem, stworzeniu szczelnych toalet, czy innych wielu rewelacyjnych wynalazków, mamy je do dziś. Tak samo satelity, które dzisiaj mamy, I S S, która jest międzynarodową stacją kosmiczną złożoną z paru segmentów, między innymi segmentu radzieckiego. To wszystko jest technologia, która została wtedy wytworzona, wynaleziona, głównie dzięki pracy socjalistycznych naukowców. Można socjalizmu nienawidzieć, można z socjalizmem się nie zgadzać, ja na przykład nie zgadzam się w wielu kwestiach z nim, ale jedno muszę przyznać, jeśli chodzi o pracę dla kolektywu, to ten system jest właśnie na to nastawiony.
Używanie filozofów, aby wyjaśnić gospodarkę. Piękny pocisk wobec socjalistów, którzy opierają się na Marksie. Nie żeby coś, ale głównym przesłaniem, głównym sztandarem ideologicznym wszystkich kuców, w tym między innymi Wojtuni, są, tak, goście z austriackiej szkoły ekonomii, Rothbard, Ayn Rand, to są filozofowie. Są to ludzie, których ideologia nigdy nie została wprowadzona w życie, ponieważ żaden kraj nie był wystarczająco kapitalistyczny, aby dostać od nich błogosławieństwo kapitalizmu, tej pieczęci jakości, a ich cały zestaw przekonań pochodzi właśnie z filozofii. Czyli, według mojej opinii, paranauki, która nie ma powiązania z rzeczywistością, ponieważ jest subiektywna. Ostatniej części nie przeczytam, ponieważ to jest słowotok, ale ogólnie słowotok polegający na tym, że tak naprawdę nie znam się na temat P K B, ponieważ P K B to jest wszystko, nawet kupienie surowców. I tutaj wypada powiedzieć sobie o metodach obliczania P K B, ponieważ mamy metodę wydatkową, która opiera się na założeniu, że P K B jest w przybliżeniu równy wydatkom wszystkich nabywców dóbr finalnych wytworzonych w ciągu roku, metodę dochodową, która zakłada, że wielkość P K B musi być równa sumie dochodów wszystkich właścicieli czynników produkcji, oraz metodę produkcyjną, która oblicza wartość wytworzonych usług i dóbr finalnych, odejmując od produkcji całkowitej wartość dóbr i usług użytych do jej produkcji. Wszystkie te metody, jak już wcześniej wspomniałem, nie biorą pod uwagę samowolki. Czyli na przykład uszczelka, która poszła na stratę oficjalnie, a tak naprawdę poszła sobie do kieszeni Mireczka pracującego na taśmie, nie pójdzie do P K B. Jajko kurze, które kupiłem na targu od starej babci, która ma własną fermę kur, nie pójdzie do P K B. A wreszcie nawet sprzęt prysznicowy, który ktoś kupił trzy cztery lata temu, nie pójdzie do tego rocznego P K B, mimo tego, że teraz został wykorzystany. A zatem tak, po raz kolejny P K B nie jest miarodajne. I jaranie się nim, ekscytowanie, że dużo towarów zostało wyprodukowanych albo dużo usług zostało przeprowadzonych, tak naprawdę jest cechą kinder ekonomii, czyli jedynej dziedziny, w której kuce praktycznie są specami. Podsumowując, mamy po raz kolejny Miss the Spot, mamy po raz kolejny gościa, który tylko i wyłącznie zapoznał się w jakichś dziesięciu pięciu minutach materiału, a którego od reszty odrzuciły jego własne uczucia, ponieważ tak samo jak inni kuce stwierdził, że coś, co śmie niszczyć jemu światopogląd, nie jest warte jego czasu. On się interesuje tylko i wyłącznie, żeby zaminusować coś takiego, żeby obszkalować, obśmiać, a potem wrócić do swojej własnej banieczki, w której będzie się jarał, jaki to Korwin jest wspaniały, jedyny, a wolny rynek to jest remedium na wszystko. Takich ludzi określam mianem betonu i coraz bardziej mnie utwierdzają w tym, że to określenie jest słuszne. To tyle na dziś, a my oczywiście jak zwykle wracamy do debankowania kucowskich bzdur, ale nie dziś, już jutro. Dzięki wam za obejrzenie tego materiału, do następnego, hej hej!